Czym jest jasna i ciemna baza ubraniowa? Czy istnieją właściwie jakieś must have'y, które każda kobieta powinna mieć w szafie? Zapraszam na dzisiejszy wideoporadnik, gdzie poruszę te tematy. Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że ja nie wierzę w jakieś ogólne must have'y, czyli takie powinności kobiecej szafy, że każda z nas to powinna mieć, nie wiem, czarne spodnie, małą czarną trencz i klasyczną białą koszulę. No, nie wierzę w to. Tak samo, a właściwie tym bardziej nie wierzę w must have'y sezonu. No ale to jest kwestia trendów i rozbujanego konsumpcjonizmu mody, który nas namawia do tego, żebyśmy kupowały coraz więcej, no bo musimy mieć coś w szafie. Natomiast czy naprawdę jest tak, że nic nie musimy, że wszystko jest dowolne? No też tak nie do końca. Natomiast moje podejście jest takie, że każda kobieta powinna mieć w szafie to, co jest dla niej dobre. No i możesz zadać pytanie, no